Przepraszam, to widz napisał, przepraszam. Nie, nie lajkujemy takich, słuchajcie. Już na serio, jesteśmy na Twitchu, tak, naprawdę, bo kurwa zaraz będziemy się widzieć, będę kurwa musiał na Kicku streamować albo na czymś, kurwa. To jest rel w chuj akurat. Kto tak nie miał, kto tak nie miał z tym Orlenem? Sraka stopera. To chyba na odwrót powinno być, że stoperanem w sraka, nie sraką w stoperan. No śmieszne, śmieszne, bo kurwa jeszcze trzy lata będą czekać na płytę, niestety, bo kurwa jestem załamany psychicznie i muszę robić streamy, kurwa, żeby się pośmiać chociaż chwilę. <laughs> Ja pierdolę. Nie można tak pisać, kurwa, przepraszam, to ktoś napisał jakiś widz, ja nie mam wpływu na to w ogóle. Przepraszam, to widz napisał, przepraszam. Przepraszam, I'm sorry, I'm sorry. <laughs> Widzimy się na Kicku. Oby perm, obyś kurwo jebana... Nie powiem co, bo będzie perm naprawdę.
No halo?
Halo, halo, ja w sprawie pumy.
Jakie pumy?
Tej, co ma jaja z gumy?
Dobra, jeba...
Ej, nie pierdol, że to jest grecki. Nie, to chyba nie grecki, ale podobny w chuj, a my tak dzwoniliśmy do każdego.
Dobra, jebany.
Aha, to jest takie zakończenie, okej. <laughs> Ej, Multi, weź kurwa, będziesz mi musiał pomóc, bo ja chyba bana mam, wiesz, po tym streamie, tak szczerze już ci mówię. Tylko weź Multi, mi tak zrób, żeby mnie, mnie nie zbanowali, kurwa. Nie dość, że tak, nie mam partnera, bo wyjebane we mnie mają. Są wszyscy na urlopie, kurwa. Ja, kurwa, streamy robię zajebiste, nie mam partnera, nie mam nawet towarzysza, kurwa. To jeszcze mi, kurwa, pewnie na bana wyjebią zaraz. Już będę miał w ogóle pograne, kurwa. Przysięgam, jak dostanę bana, to nie streamuję, kurwa, bo to znaczy, że to nie jest dla mnie. Nie ma woda, nie ma dowoda. Przepraszam, Twitch Administration, no kurwa, no wysyłałem to, to nawet nie jest, kurwa, śmieszne, no. <laughs> Pierdolę, wypierdalać z tym, kurwa. Nie piszcie tak. Całe szczęście zareagował dobrze. No dokładnie, dokładnie. No to niestety jest multi. Przecież nie śmiałem się, kurwa, z takiego czegoś na Twitchu, no. Co pierdolicie, kurwa, już weźcie, kurwa, zjeby, bo to, kurwa, nawet nie jest śmieszne. To jest ostatnia taka gra z fanami, się nie potraficie zachować. <laughs> No weźcie, wypierdalać, kurwa, z tym, e. To nie jest śmieszne w ogóle. To nie jest śmieszne. Jeszcze jedna, jeden taki mem i kurwa, naprawdę kończymy.
To bez sensu. Ej, słuchajcie, chciałbym tylko jedną rzecz powiedzieć, że o tyle, o ile ta polityka jest trochę przejebana, że jest ten C-word i tak dalej, o tyle ja nie popieram i nigdy nie będę popierał nienawiści do jakichkolwiek innych ras i jakichkolwiek innych orientacji seksualnych, czy religii, czy kogokolwiek. I tak mów, to mówię od zawsze, od zawsze tak jest, w sensie od zawsze, kurwa. No nie od zawsze, bo kiedyś byłem tłukiem jebanym, ale odkąd się ogarnąłem. <laughs> Będziesz musiał mi pomóc. Ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Że my, ja po prostu tego nie popieram, my tego nie popieramy. No, no to jest bez sensu takie kurwa coś. Właśnie o to mi chodzi, że takie coś to jest kurwa bez sensu. To jest już bezbek, bo to jest jakaś kurwa nienawiść, która jest z pizdy. To nawet nie są żarty. To jest na przykład w chuj śmieszne. To jest śmieszne. To jest śmieszne. <laughs> Jeszcze to jest Cristiano Ronaldo, nie? To jest akurat śmieszne w chuj. Ale... <laughs> To śmieszne. Jeśli to wychodzi jakoś <laughs> good luck. Jeśli to wychodzi jakoś kurwa poza żarty i jakby ludzie zaczynają to obracać kurwa w coś negatywnego, to to jest chujnia. No i takie coś to jest dla mnie gówno. I to jest właśnie to, o czym ja mówię, że kurwa, no to są, są granice dobrego smaku i to nie chodzi o żartowanie, kurwa. My się bardziej śmiejemy kurwa z tych ograniczeń, które są na Twitchu, a nie z tego. Jebie mnie, czy można, czy nie można. To jak chodzi o to, że śmiejemy się z tego, że kurwa typ ma nick dwa jeden jeden pięć wchodzi na to, to się z tego śmiejemy, bo to jest śmieszne, że, że kurwa typ ma, typ ma nick taki i sobie wchodzi, nie? Ale nie kurwa, nie śmiejemy się z tego, że typy kurwa piszą jakby jakieś negatywne rzeczy. Typ ma taki nick, to się z tego śmiejemy, bo ma taki nick, no. No, to śmieszne. Dzięki wielkie za dzisiaj wszystkim. Fajnie było dzisiaj. Słabe pożegnanie jak na ostatniego streama w karierze. Ja myślę, że całkiem niezłe pożegnanie. Nie, ale jeśli dostanę bana na Twitchu, to już chuj, pierdolę to. Bo nie będę tam się bawił w jakieś kiki ani nic. Ja, ja to streamuję, wiecie, kurwa, bo fajnie jest sobie pograć w coś.
Będzie chciał unbana, to może wysłać prośbę o unbana. Pisanie na czacie nie przywróci go na czat. Pozdrawiam.
O Jezu, będzie chciał unbana, to może pisać unbana. Co to kurwa, o mnie już gadają? Twitch Administration, kurwa ty? Kurwa, wyluzuj ty. Ten zbiera na schronisko. Walimy do niego i chuj. Wszystkiego dobrego.